Siemanko ludzie, z tej strony megnes, witam was w końcu na moim kanale i tak, mam Jacky, jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to koniecznie go zobaczcie, bo tam było po prostu mega dużo grania. Oczywiście Jacky. Be- bez spoilerów, ale Jacky jest spoko. Nie wiem, co ona gada, to Jacky spoki, czy coś tam, coś tam, ale y, pewnie Jacky jest spoko, bo naprawdę jest spoko. I jest warto ją wydropować, wydropić. Y, o, jak szybko. A szybko robimy za osiem cubów. Szybki winek, nie? Albo nie taki szybki, bo on się gdzieś skampił. Ale to najwyżej ma pecha, bo nie wie, z kim zadziera. Albo, albo ja sobie po prostu pójdę po skrzynkę. Pyk, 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 pyk. sześć tysięcy na trzy strzały, robię go na jednego hita. Albo na więcej, w zależności czy to Tick czy Rico. Albo Daryl, ale Daryl tak nie wyglądało, więc raczej nie. Ojej, ale gdzie on jest? Gdzie on jest? Aha, tutaj. Dobra. Nie zauważyłem go. Y łatwo jakoś, za łatwo. Za łatwo. Za O P teraz jestem. Za O P. Ej, kilka meczy i mamy skrzynię. Skrzynię skarbów, w której może jeszcze wyleci Lełoś. Tak mówi moja siostra, która ma konto, która ma wszystkie postacie. Ja jej wbiłem trochę ten pucharków, a nawet wszystkie pucharki, które tam ma, ale ona wbiła sobie pucharki postaciami. Czyli tak na przykład Lełosiem. Lełosiem i na przykład, i na przykład, nie wiem, Ems lub kimś jeszcze, kimś innym znaczy się. Chciałem powiedzieć tylko, że źle powiedziałem. Źle powiedziałem to, co chciałem powiedzieć i to właśnie przepraszam za to, co chciałem powiedzieć, ale nie powiedziałem, bo nie powiedziałem tyle. Dziwne, nie? O, on se myśli, nie? On se myśli, czy świat jest wielki, czy świat to kałuża? Tak ja se myślę. Nie wiem. Nie powiem, nie odpowiem na twoje głupie pytanie.
Zabijecie? Nie wiem, czy ją zabiję, ale mam nadzieję, że... Że... Że jeszcze sześć pucharków i wygram. Znaczy, i będę miała skrzynkę. Miał. <laughs> A, ja myślałem, że jestem Jackie, ale nieważne. Lecimy po czwarte miejsce co najmniej. Co mi to szkodzi powiedzieć do team'a i mu trochę ułatwić życie? Cie? Nie. Myślałem, że to będzie wojna stuleci, ale gdy załatwił mnie. Może teraz łatwiej będzie wygrać na zadymę, albo na inne tryby, na przykład na zadymę, albo na zadymę dwa, zadymę osiem, zadymę, a nieważne. Musimy po prostu to wygrać. Ból, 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 buldożer. Buldożer jedzie, jest śmieszny. Buldożer fajny i dziwny. Buldożer piękny i ból. Tutaj się nie rusza. Jest dziwny, to dziwny, bo nie umie się ruszać. Bo jest dziwny, ból dziwny, bo jest dziwny, bo nie rusza się. Ból dziwny, bo jest dziwny, bo nie rusza się. Czemu ten dziwak jest dziwny? O, pięknie strzelił. Yo, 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 yo. Nie będę czekać, aż oni zabiorą piłkę i sobie ją wezmą. Yy, powlaczyć, ale ja pierwszy. A, i pięknie. I mamy skrzynkosa. Skrzynkę, przepraszam. Zapomniałam, że nie jestem jakiś bajka. Yy, razem dziesięć. I mamy skrzynkę i mamy... Nawet nie było do naszej kochanej yy, Jackie. Jackie, Jackie, Jackie. Bledle bluszenie. Yy, ale ja cię no... Ale ja się mega cieszę, bo fajny jest ten skin. Yy, fajny jest skin, nie. Ten nie. Nie no, żartuję, ten jest fajny. Ten króliczek, ale czarny też jest fajny. Ale super jest Jackie. Ale zanim to skończymy, zagramy sobie ostatnią gierkę solo i to będzie jakby solowy koniec pokazem właśnie naszej Jackie. Ale nie myślcie sobie, że to będzie całe. Jeżeli to ma być koniec, to będzie koniec. A więc jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale i napiszcie w komentarzu Jackie! Ha!
Nie wiedziałem, że Jackie mówi, ale już koniec tematu. Cześć.